Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour po mapie Big Production Map. Mapa została wydana przez ABT-FrankyY, pojemność mapy 89,80 MB. Została wydana 20 października 2023 roku. Jeśli chodzi o konsolę i sloty, na poziomie łatwym 1385, na poziomie średnim i trudnym 1233. No i powiem Wam, że no, ciekawa mapa. Ostatnio mamy dość sporo map, które właśnie są dość a inaczej robione, pod innym kątem, kontrowersyjne, ciekawe, interesujące. Nie wiem, jakie to określenie podczepić pod tą mapę, ale na pewno ktoś znajdzie tu coś ciekawego dla siebie, bo mapa ma swój inny potencjał, że tak powiem, o, może tak to określimy. Po tym ostatnim, jak wyszła mapa Grudek, została wypuszczona na ModHubie. Nie wiem w jaki sposób, może przez pomyłkę. W każdym razie udało mi się jeszcze ją ściągnąć, zanim ją usunęli, także posiadam ją. Ale stwierdziłem, że nie będę robił polskiego mapturu na tej mapie, ponieważ no, mój mózg tego nie ogarnia i poczekam może, aż wyjdzie poprawiona, jeśli wyjdzie. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. No dobra, wracając do tej mapy, zerknijmy sobie, jak ona też wygląda. Mapa wygląda w ten sposób. Na poziomie łatwym zaczynamy od sektoru numer 13, 15. Tutaj mamy drogę, tutaj mamy jakiś pasek jeszcze do tego. No i sektor 11, 1, 4, 8. Także są to pola numer 2. Tutaj mamy skrawek ziemi przy torach kolejowych. Tu farmę mamy na łąkę, tak. No i ten teren tutaj, który możemy również sobie wykorzystać do swoich celów. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o ceny pól, to tutaj mamy najmniejsze 1,94 hektara za jedyne 145 tysięcy, proszę. O, pieniądze już mi wpadły, super, cieszę się. Później takie większe to mamy 4,73 hektara za jedyne 393 tysiące. 9,98, 9,88, przepraszam, 640 tysięcy. No i tutaj to mega pole po niecałe 100 hektarów za jedyne 5 987 tysięcy. No i to nasze, które też posiadamy na poziomie łatwym, no to też tutaj mamy za podobną cenę. Dodatkowo mamy jeszcze teren leśny za 786 i za 1 289 000. Jak i również mamy takie miejsce, które można by było określić taki, nie wiem, Jakby to określić? Business park, no nic innego na razie mi do głowy nie przychodzi. To tutaj za to miejsce zapłacimy 2 360 000. A dlaczego, to się dowiecie troszeczkę później. Także potrzymam was trochę niepewności, co tu się dzieje. <laughs> No a może się domyślacie. Dobra, to jeśli chodzi o mapę, to wygląda to w ten sposób. Jeśli zerkniemy sobie na kalendarz rolniczy, to tutaj jest wszystko standardowe, ponieważ ta mapa stawia na pierwszy plan coś innego, nie tylko właśnie to. Także tu nie ma dodatkowych upraw i standardowy kalendarz jest również. Jeśli chodzi o zwierzęta, to w tej sekcji nie mamy nic. Kontrakty są dostępne, jak widzicie, z pola numer 3, kontrakt 176 tysięcy za zbiór rzepaku. No i tutaj mamy produkcję. No tutaj będzie grubo z tymi produkcjami, jak sama nazwa mapy wskazuje, to tu będzie długa lista. Znajdź jak nie ma. I tak wygląda mapa. Dobra, my sobie wsiadamy w furę. Mamy pieska, jest tutaj farmhouse. Mamy wagę naprzeciwko domu. No i co? Farma jest taka dość betonowa, że tak powiem. No nie w moim stylu. Kury, 250 kur mamy. Dziwnie to tak wygląda. Nie wiem. Nie mój styl. Może komuś będzie pasować. Także tu mamy cały sprzęt. Tutaj mamy silos, bodajże 6 lub 8 milionów pojemności. Mamy kolejne zwierzęta. Mamy ich 60. Tu mamy jakiś budynek statyczny. No i tutaj już jest pierwsza dość ciekawa rzecz, ponieważ mamy na farmie sklep. Tak, mamy sklep bez budynku. Nie wiem czemu. Sprzęt, który zakupimy lub zresetujemy, no to się będzie pojawiać tam wzdłuż aż chęt do tego płotu tam. Tego tutaj, co tu idzie. To. Tam mamy warsztat, także mamy to w takiej postaci tutaj sklep na tej mapie. Mamy przędzalnię. Nie będę podchodził do żadnego z budynków, bo no, już należą do nas te produkcje, więc to nie ma sensu. Także pokażę Wam, co gdzie jest. Mamy młyn tutaj, kolejny statyczny budynek. Tu mamy kolejne zwierzątka. Jest ich 200 tutaj. Tam mamy mleczarnię. Tu mamy kolejne zwierzęta. No i nawet wełna jest, czyli są to owieczki. Aczkolwiek tutaj widzę dość Tak strasznie blisko postawione, ale przyczepa wzdłuż przejechać, to rzucić tak inaczej. Na 300. Owieczek tutaj pomieścimy. Tak strasznie dziwnie. Dużo terenu, a tak blisko siebie postawione te budynki są. Co zrobić? Mamy kolejny warsztat do dyspozycji. Mamy keczer do mycia. Drugi teren, który tam obok jest, mamy dostęp do niego właśnie tędy. No to tam są same skupy. Także nie ma tam nic, żadnej produkcji, są skupy i szopa stoi. I pierwsze wrażenia, jak się pojawiłem na tej mapie i zobaczyłem te obrzeża, poczułem się jak na mapie, która przedstawiała piaskownicę. Coś podobnego. O, takie wrażenie, bo jak widzicie, strasznie duży mur jest postawiony, zielony, który no, może troszeczkę przytłaczać na tej mapie. Ale jak się skupimy na czymś innym, to nie będziemy zwracać uwagi na to, więc możemy sobie dać radę. Tutaj mamy magazyn, silos transferowy do pociągu, którym możemy sobie pociągiem sprzedawać rzeczy. Na tej mapie chyba jest ich 3, z tego co się orientuję, także możemy sobie je używać jako magazyn, a czy no, jako silos lub przerzucać na ten towar na pociąg. Tu w tym miejscu to jest jeszcze teren, który jeszcze do nas należy. Mamy tartak. No, tutaj za tartak 100 tysięcy trzeba jeszcze dopłacić, mimo że jest na naszym terenie. No a wygląda on właśnie tak. Podobnie jak i sklep. No nie jest, nie wiem, czy to ma jakiś cel, czy nie, ale tak to właśnie wygląda. Dobra, teraz sobie skoczymy szybciutko na tamtą stronę mapy i później wrócimy do punktu głównego wycieczki naszej. Dobra, tutaj sobie pojedziemy wzdłuż torów. Po drodze miniemy sobie naszą farmę, od której zaczęliśmy. Droga, jak widzicie, troszeczkę wyboista jest, także tutaj trzeba będzie uważać sobie na przejazdy, żeby szybko nie jeździć, szczególnie z ładunkiem. Mamy stację paliw niedaleko od farmy, także fajnie. Tutaj dziki przejazd, trzeba uważać na pociąg.
Ja tego znaku nie skosiłem, to nie ja. Już tak leżał. Las. W lesie mamy sprzęt, który należy do nas. Po zakupie już się tam znajduje, także jeśli tylko kupimy teren, to możemy tam działać śmiało. Dostęp do lasu właśnie tutaj droga prowadzi, tam widać maszyna ta niebieska stoi. Jedna, harvester. A my jedziemy sobie dalej. Tu można sobie przejechać koło jeziorka. Jeśli chodzi o barwy, światło i cienie w należytym porządku. Tutaj mamy taki fontannę, pomnik. No i jeziorko tutaj, można sobie wodę pobrać. No i zbliżamy się do miejsca właśnie, w którym znajdują się budynki na terenie naszego terenu, z poziomu łatwego. Tutaj mamy właśnie większość, to są skupy, jak i również mamy koszarkę, tutaj mamy młyn, mamy biogazownię, tutaj mamy krawca, handlarz zwierzętami, biomas, no i panele, żeby produkowały nam tutaj dochody. No i stąd sobie teraz śmigniemy na drugi koniec mapy. Po drodze jeszcze mamy punkt do zwiedzenia. Tutaj właśnie jest to mega pole duże, które ma 100 hektarów. Tak jak mówię, jeśli nie będziemy zwracać uwagi na ten obrzeże, skupimy się na tym, co tu chcemy uzyskać, także nie powinno być tak źle. Moim zdaniem dużym plusem tej mapy jest właśnie te dwa duże pola, bo można troszeczkę poeksperymentować, posprawdzać sobie, no i pobawić się w duże uprawy, prawda? No, duże maszyny to też nie powinno być problemu. Górę gdzieś tu zaszedł. No, tutaj mamy skup oraz stację paliw. Także duże maszyny tutaj spokojnie powinny się przemieszczać, nie powinno być problemu pomiędzy polami. Także można sobie potestować właśnie duże sprzęty. Spróbować sobie na przykład upraw buraka lub ziemniaków oraz zbiory później właśnie tej oto rośliny korzennej. Może być dość ciekawie i przyjemne zbiory mogą być, no czemu nie? 100 hektarów ziemniaka i 100 hektarów buraków. A jak? I jeszcze sobie robić takim sprzętem, harvesterem, który podpinamy sobie do traktora.
<laughs> Tak zabrzmiało jak scenariusz z filmu Saw. Dobra, akurat takie klimaty są. No i jesteśmy na tym terenie właśnie, o którym tutaj troszeczkę porozmawiamy. Mianowicie, jak widzicie, na początku, jeśli zerkniemy sobie na mapę, to tutaj widzimy, że są zaznaczone skupy. Na tę chwilę, prawda? Mamy koszarki, no i dużo, dużo budynków. No. Dużo budynków, trochę ogrodzenia. Mamy tutaj magazyny. Także no, wygląda to tak inaczej, prawda? No i tutaj sobie zerkniecie, są dwie fabryki. Obydwie fabryki to są fabryki oleju. Także no więcej tu takiego czegoś jest. Dobra, wejdźmy sobie, zakupmy. Tutaj jest również ten silos przerzutowy, jak i również ten silos przerzutowy jest i tutaj też. Także to są trzy punkty tu, tu i tu. No duże ułatwienie, bo to nie trzeba kursować, jeśli jest dobra cena na pociągu, prawda? Także można sobie wynająć pociąg i sobie przerzucić na skup do pociągu i jako skup użyć. Dobra, my sobie wracamy do tematu tego terenu tutaj. Ten teren kosztuje 2 360 000, sobie zakupimy go. I co się dzieje, jeśli to kupimy? Tada. No i teraz nasuwa się pytanie, bo to są wszystko produkcje, prawda? Biogazownia jedna, druga, młyn zbożowy jeden, drugi młyn, trzeci młyn, czwarty młyn, magazyn, przędzalnia, przędzalnia, młyn kolejny. Co to mam? Piekarnię, jedną, drugą piekarnię, trzecią piekarnię, czwartą piekarnię, cieśla, jeden, drugi cieśla, magazyn, piekarnia znowu. No, to tu wygląda ciekawie. <laughs> I teraz się nasuwa pytanie, czy my możemy jeszcze sobie jakąś produkcję tutaj postawić? Co wy na to? Chcecie sprawdzić? I mamy informację, osiągnięto już maksymalną liczbę punktów produkcyjnych, więc jeśli chcemy coś sobie postawić, to musimy usunąć coś. Bo z tym nie ma problemu, możemy sobie cały plac tutaj wyczyścić. Zostaną budynki statyczne, które są już tutaj na tej mapie, jak i również, znaczy na tym terenie, jak i również możemy sobie usuwać te płoty, także to z tym nie ma problemu, bo to podejdziemy sobie i teraz Cyk, można sobie usunąć spokojnie, jak i również można sobie produkcję też usunąć bez problemu. Proszę, przędzalnia 30 tysięcy, usuwamy, cyk, jest, teren płaski i można sobie to wykorzystać na swój sposób, urządzić sobie na swój sposób, bo tak jak mówiłem, no, mapa ma swój potencjał ze względu na te dwa pola. No, także jest to ciekawy, ciekawy punkt, jeśli chodzi o, nie wiem, no można wykorzystać to do testów, tak jak mówiłem, do swojej, określić, zaspokojenia swoich pytań, potrzeb, ciekawości, co można zrobić. Tutaj również, jak widzieliście wcześniej, są magazyny. Magazyny wyglądają tak. Także tu sobie wrzucamy, rozładowujemy teren, ciężarówki wrzucamy tutaj. No i tutaj mamy biuro, z którego sobie pracujemy na takim magazynie. Tam później sobie rozporządzamy co i jak. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy motyw. Tak to wygląda. Co jeszcze na tej mapie? Na tym terenie tutaj. W sumie to poza tym to tu już chyba nic, no. Same produkcje, jak widzicie. A, właśnie. Sprzęt, który posiadamy jeszcze. To jest jeszcze ciekawe. Bo tutaj tak, no jeśli chodzi o farmę, no to mamy traktory, tutaj no 4 ciężarówki do przewozu, tu 2 harwestry, no wiadomo dlaczego, tutaj leśny sprzęt, tu kosiarka, tu telehandler, no i wózki widłowe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 128, 130, 1245, 2888. No, także no tyle wózków macie. Jakbyście chcieli, możecie sobie jeszcze dokupić, także nie ma problemu, bo miejsca jest dość. Miejsca jest dość. I co sądzicie o tej mapie? Ma potencjał? Można coś tu jeszcze innego wymyśleć? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Jest to coś innego. Jeśli osoby, które lubią coś innego na mapie, to tu naprawdę znajdą swój potencjał. Na pewno na bank coś można wymyśleć. No to w każdym farmingu to tylko nasza własna wyobraźnia limituje nas. Także tak to wygląda.
No i co więcej, no nic dodać, nic ująć, no z mojej strony to wszystko. Bardzo chętnie poczytam wasze komentarze na temat, co można by było zrobić na tej mapie. Może macie jakieś tam swoje własne pomysły, każdy ma swoje idee, tam pomysły w swojej głowie rodzą się, także myślę, że może być ciekawie. Będzie fajnie też przeczytać wasze opinie. Z mojej strony to wszystko, dzięki, pozdrawiam was gorąco, no i zobaczymy się w kolejnym polskim Map Tourze już niebawem. Na razie, cześć.